Witaj szkoło! 4 września ponad 93 tysiące dzieci rozpoczęło naukę we wrocławskich szkołach i przedszkolach. Pierwsze zajęcia odbyły się również w trzech wybudowanych w tym roku placówkach przy ulicy Asfaltowej, ulicy Lubelskiej oraz Alei Hallera. Dwie nowe szkoły i przedszkole kuszą dzieci nowoczesnymi salami, placami zabaw i boiskami. W tym roku Wrocław na edukację przeznacza ponad 2 miliardy złotych, co stanowi około 33% wszystkich miejskich wydatków. I pojechały. Na nowej trasie autobusowo-tramwajowej na Nowy Dwór kursują od 3 września regularne linie. 4 lata budowy, 7 km nowego torowiska, blisko 1000 nasadzonych drzew i 386 milionów złotych na realizację. Tak w pigułce przedstawia się największa komunikacyjna powojenna inwestycja we Wrocławiu. Razem z nowymi liniami na Nowy Dwór zmienił się również układ całej komunikacji miejskiej w mieście. Jeśli jeszcze o tym nie wiecie, nie słyszeliście komunikatów w pojazdach, nie zauważyliście plakatów na przystankach i hostes z ulotkami na największych węzłach komunikacyjnych w mieście, szczegóły znajdziecie oczywiście także na naszym portalu wrocław.pl. 470 debat, 5000 gości. Na 32. Forum Ekonomiczne do Karpacza zjechali najważniejsi ludzie biznesu, nauki czy polityki. Hasło przewodnie tegorocznej edycji to nowe wartości starego kontynentu, Europa u progu zmian. Dyskusje dotyczyły bezpieczeństwa, perspektyw rozwoju gospodarczego, współczesnych wyzwań i przezwyciężania kryzysów. Podczas konferencji rozdano także nagrody prezydenta Wrocławia przyznawane firmom odpowiedzialnym społecznie. Wyróżnione zostały BNY Mellon, BASF i Selena. Muzeum Śląska Wrocław oficjalnie otwarte. Nowe miejsce zaprasza na spotkanie z historią klubu i miasta. W pełnej multimediów przestrzeni znajdziecie najważniejsze fakty, postaci i puchary w kilkudziesięcioletniej historii klubu. Dotkniecie makiet stadionów, na których grał Śląsk i zrobicie sobie zdjęcie na koronie Tarczyńskiej Arena. Po wszystkim możecie odpocząć lub obejrzeć mecz w sąsiadującym z muzeum Sportbarze Browar Stu Mostów. Muzeum Śląska Wrocław jest czynne od poniedziałku do piątku od 10 do 18, zaś w weekendy od 11 do 19. A pozostając w sportowym klimacie, mamy kolejną dobrą wiadomość, tym razem dla miłośników tenisa. Wrocław wzbogacił się o nowoczesną halę tenisową, w której znajduje się 5 kortów o twardej nawierzchni. Kompleks położony przy ulicy Pułtuskiej w Parku Południowym stanie się tym samym największym całorocznym obiektem tenisowym we Wrocławiu. W tej chwili spółka Spartan, która zarządza obiektem, finalizuje dokumenty pozwalające na użytkowanie nowej hali. Jednak to jeszcze nie koniec zmian przy Pułtuskiej. Na kolejne lata na tym terenie planowana jest budowa nowego budynku kortowego oraz zagospodarowanie terenów zielonych wokół kortów.
I to już wszystko w tym tygodniu. Po kolejną porcję informacji z Wrocławia zapraszamy za tydzień. Do zobaczenia.